W roku dwa tysiące siódmym.
Mamo, nudzę się. Obejrzałbym jakiś film.
Najśmieszniejsze żarty ever powracają.
Ale synu, po co ty chcesz iść do kina, skoro mamy tyle płyt w szafce? Weź tam sobie poszukaj, jest dużo filmów.
Film jednego z kilku redaktorów na T V Filmy.
Ale mamo, w kinach leci ten film o Spartanach. Trzystu. Ale synu, przecież w szafce tam jest ten film o Spartanach.
Nigdy nie spodziewasz się, co wydarzy się jako następne. W roli głównej nienominowany do czegokolwiek poza Hot sixteen Challenge'ami znajomych Szymon Rusnar-Rusnarczyk.
E, mamo, gdzie kupiłaś tą płytę? To jest od tego znajomego z targu, a o co chodzi?
Epicki film.
Zatrzymajmy się w tym momencie na chwilę i pomyślcie teraz, co czujecie. Porozmawiamy sobie o tych odczuciach zaraz po intro, także montażysta, jedziemy. Znaczy po prostu ja w przyszłości. Dla jednych podobny humor będzie super, hiper zabawny, a dla drugich będzie to po prostu totalny cringe i obciach. I w zależności od tego, czy wasze poczucie humoru zmieniło się w ciągu ostatnich dziesięciu, piętnastu, dwudziestu lat, mogliście odczuwać podobne lub zupełnie skrajnie inne emocje wtedy, kiedy w kinach leciały podobne parodie. Ostatnio jest ich coraz mniej i jest to w pewnym sensie znak czasów. Często przypominały nam różne easter eggi z początków memów internetowych, a ten humor był bardzo oczywisty, dla wielu wręcz nachalny. Co nie było jednak oczywiste, to to, że te twory były bardzo lukratywne finansowo dla swoich twórców. Twórców, których prawie nie znamy. Ale konkretnie, o jakich filmach mówimy? Z tych, które są najsłynniejsze, zapewne kojarzycie Poznaj moich Spartan, komedię romantyczną czy Wielkie Kino? Boże, kto przetłumaczył tak ten film? Chodzi oczywiście o Epic Movie. Te zostawimy sobie jednak na później, bo jest pewna produkcja, która odegrała tutaj największą rolę i jest nią Straszny Film. Komedia z dwutysięcznego roku miała aż sześciu scenarzystów, ale głównymi twórcami byli Sean i Marlon Wayans. Towarzyszyło im dwóch scenarzystów, Buddy Johnson i Phil Boyman. B- Boyman? B- Boyman? B- Boyman, jakoś tak. Cała ta ekipa pracowała wcześniej razem nad serialem The Wayans Bros. To, czym jednak teraz was zaskoczę, to to, że ci czterej panowie nie mieli nic wspólnego z wymienionymi przeze mnie wcześniej filmami. Dlaczego więc o nich wspominam? Pamiętacie, jak chwilę temu mówiłem, że Straszny Film miał sześciu scenarzystów? No cóż, wymieniłem czterech, zostało dwóch. To właśnie gwiazdy dzisiejszego odcinka, Jason Friedberg i Aaron Seltzer. To właśnie przez nich w każdej wymienionej przeze mnie parodii mamy taką wstawkę w trailerach.
From two of the six writers of Scary Movie.
Pewnie zauważyliście w tym momencie, że nie za bardzo skupiam się na samym w sobie strasznym filmie. Brawo, słuszne spostrzeżenie. A to dlatego, że nie do końca sam rozumiem, jakim cudem, jakie zbiegi okoliczności musiały zajść, że ci dwaj panowie wylądowali w napisach końcowych tego filmu, co niewątpliwie wystrzeliło ich karierę w kosmos.
W czasie produkcji strasznego filmu bracia Wayans byli już znanymi postaciami w świecie amerykańskich seriali, natomiast panowie Friedberg i Seltzer byli no-name'ami. Do tej pory udało im się stworzyć jedynie dwa filmy. Pierwszy był zresztą ogromnym łutem szczęścia. Ojciec Jasona, Rick, nagrywał filmy z Leslie Nielsenem. Jason wykorzystał to i przekazał swojemu tacie scenariusz do parodii, którą napisał. I tak w roku moich narodzin, czyli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, powstał Spy Hard. Produkcja nie była hitem, ale biorąc pod uwagę, że to pierwsze dzieło Friedberga i Seltzera, to box office w wysokości dwudziestu siedmiu milionów dolarów był całkiem niezłym osiągnięciem, podczas gdy budżet był o dziewięć milionów mniejszy. Dało to chłopakom dobry start i postanowili działać dalej. Kolejne lata spędzili będąc scenarzystami na wynajem i tym sposobem zarabiając na swoje codzienne utrzymanie. Kilka lat później mieli już gotowy scenariusz do parodii horrorów z lat dziewięćdziesiątych, a ich pomysłem zainteresowała się firma Miramax. W podobnym czasie okazało się, że bracia Wayans pracują nad własnym projektem, który jest bardzo podobny, strasznym filmem. No i co, pewnie teraz myślicie, że historia potoczyła się tak, że Wayansowie docenili kunszt artystyczny Friedberga i Seltzera i postanowili ich wynająć, tym samym wprowadzając ich do szeroko pojętego świata Hollywood.
Nic bardziej mylnego.
Ponownie panowie mieli duże szczęście, bo pomogło im tak zwane Writers Guild of America. To takie stowarzyszenie zrzeszające scenarzystów i nie tylko. Ugrupowanie stwierdziło, że hej, wiecie co, może połączycie siły. Nie wiemy dokładnie, jak wyglądała ta cała sytuacja, ale mogę się jedynie domyślać, że dla Wayansów nie były to zbyt wesołe wieści, bo jakieś randomy trafiły do napisów końcowych, a w dodatku, jak się później okazało, oni prawie wcale nie mieli wpływu na scenariusz strasznego filmu. Byli więc scenarzystami w większości na papierze, albo w tym wypadku na ekranach.
Do tej pory mogliście pewnie zauważyć, że z Friedberga i Seltzera są nieźli kombinatorzy. Ich sukces filmowy, pierwszy film, który im się udał, to tak naprawdę taki trochę nepotyzm. A z kolei pierwszy wystrzał w kierunku gwiazd to po prostu decyzja niezależnej organizacji filmowej. Ale teraz przejdziemy do jeszcze dziwniejszego i ciekawszego moim zdaniem tematu, którym są same w sobie kolejne produkcje, które już bezpośrednio reżyserowali.
Wszystkie były bardzo podobne do siebie. Niektórzy wręcz twierdzą, że po obejrzeniu jednego widziało się już wszystkie. Co je łączyło? Chyba najbardziej rozpoznawalną kwestią były te kiczowate trailery, które parodiowały wysokobudżetowe filmy akcji. Zawsze był w nich ten epicki narrator i co kilka sekund pojawiały się kolorowe napisy na planszach.
To survive an epic movie.
You're the future kings and queens of Narnia.
A talking beaver!
This January.
Do tego filmy miały często tych samych aktorów, którzy byli rozpoznawalni, ale jednocześnie nie za drodzy. Taka Carmen Electra, czy aktorzy znani bardziej ze swojego charakterystycznego wyglądu niż nazwiska, przykładowo Ken Davitan. Produkcje stawiały na ilość, a nie na jakość, co widać było również po efektach specjalnych. Pierwszą z nich była komedia romantyczna. Boże, ale wstęp tego filmu zapadł mi w pamięć i to raczej negatywnie.
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than what I have to charge. My milkshake.
Był to swoisty szablon dla kolejnych filmów, bo fabuła to zawsze po prostu kopia znanej produkcji, w tym wypadku mojego wielkiego greckiego wesela, podkręcona o miks mnóstwa odniesień do popkultury, dość prostych żartów i nawiązań do tego, co w danym czasie było znane i lubiane. W tym wypadku na przykład Pimp My Ride czy Pretty Woman.
I'll give you two grand if I can fuck you in the ass.
That sounds quite reasonable.
Dokładnie tak samo robili kolejne filmy. No dobra, to teraz przejdźmy do głównego pytania odcinka. Czy te, umówmy się, przeciętne filmy mogą zrobić z kogoś milionera? Myślę, że to mało powiedziane. Friedberg i Seltzer odkryli żyłę złota. Ich pierwszy wyreżyserowany film przyniósł im bowiem sześćdziesiąt cztery miliony dolarów zysku. Pamiętajcie zresztą, że jak na standardy hollywoodzkie to te filmy były dość tanie. Zatrudniali do nich tych nie za drogich aktorów i używali naprawdę prostego, tańszego C G I-a. Panowie powinni dodatkowo reklamować się w internecie jako krytycy ich nienawidzą. Odkryli jeden skuteczny sposób na zarabianie kupy kasy przy słabych ocenach. Bo wspomniany przeze mnie Date Movie ma aż siedem procent na Rotten Tomatoes. I to nie koniec. Zobaczmy na kolejne produkcje. Pozwólcie, że będę używał angielskich nazw, bo te polskie są naprawdę bolesne. Epic Movie dwa procent na Rotten Tomatoes. Budżet dwadzieścia milionów, box office osiemdziesiąt sześć milionów. To oczywiście wszystko w dolarach. Meet the Spartans dwa procent na Rottenach, wow. Budżet trzydzieści milionów, box office osiemdziesiąt cztery miliony. Przy Disaster Movie mamy spadek, choć wciąż panowie wyszli na plus. jeden procent na pomidorach, dwadzieścia milionów budżetu i trzydzieści cztery milionów dochodu. Na koniec Vampires Suck, parodia Zmierzchu, uzyskała aż cztery procent na pomidorach, budżet ponownie wyniósł około dwadzieścia milionów, a box office to osiemdziesiąt milionów dolarów. Ostatnie trzy filmy to The Starving Games, Best Night Ever oraz Superfast. Wspominam o nich razem, bo są one symbolem wypalenia. Wszystkie przyniosły straty, szczególnie Superfast, który miał podobny budżet do na przykład Date Movie, a wygenerował dochód na poziomie zaledwie dwóch milionów. Co dalej? Tego się pewnie nie dowiemy, bo zarówno Friedberg, jak i Seltzer są postaciami bardzo tajemniczymi. Nie udzielają praktycznie wcale wywiadów, W sieci krąży tylko kilka ich zdjęć, ale to tyle. To po prostu biznesmeni, którym zależało najpewniej na zarabianiu pieniędzy sprawdzoną formułą. Ta najpewniej się już wyczerpała. Wydaje mi się więc, że panowie odeszli na emeryturę, choć kto wie, może nagrają coś kolejnego.
Na koniec zadam wam chyba najtrudniejsze pytanie w tym odcinku, czyli czy te filmy wam się w ogóle podobały, bo moim zdaniem są dobre, takie przeciętne. Kiedyś mi się podobały o wiele bardziej, jak miałem tak dziesięć dwanaście lat. Teraz nie mogę powiedzieć, że są super, bo ten humor po prostu często jest obrzydliwy albo zły. Nie trzyma się zbyt dobrze, jeśli chodzi o dzisiejsze czasy, chociaż jest tam naprawdę sporo dobrych żartów. W sumie nie mogę się zdecydować, czy podobają mi się te filmy, czy nie, dlatego z chęcią przeczytam wasze wypowiedzi w komentarzach. I tym neutralnym akcentem kończę dzisiejszy odcinek. Dzięki za oglądanie, do następnego razu.
Jezus Maria. Chłop przebrany za babę. Najśmieszniejszy żart ever.
Jakim cudem pewne machinacje życiowe zaszły? <laughs> Tak się nie mówi. <laughs>